W końcu nadeszła ta chwila, pierwszy pack and play w EA FC 24 i od razu zaczynamy, że tak powiem, z grubej rury, ponieważ otwieramy naprawdę dobre paczki, ale zanim przejdziemy do ich szczegółów, to przywitajmy naszego dzisiejszego gościa, którym jest Dev. Dzień dobry.
Siemanko, mamy nadzieję oczywiście, że zapewnimy tutaj klasycznie content potężny, jak to w przypadku naszych pack and play bywa, bo mamy naprawdę potężne paczki do tworzenia.
Jeżeli o paczki chodzi, to standardowo robimy sobie taką jakby przewagę gospodarza. Ja, jako że jestem u siebie, otwieram paczkę za 300 tysięcy monet. Dev jako gość otwiera paczkę za 150 tysięcy monet. U Deva na odcinku będzie na odwrót, to on tam będzie miał swoją przewagę, no ale moi drodzy, na tych paczkach oczywiście nie poprzestaniemy, bo dokładamy sobie do nich paczkę z podstawową ikoną.
Ja już tutaj chyba troszkę delikatnie limit wyczerpałem, bo ostatnio mi z tej paczki poleciał Ruud Gullit, więc...
Tak, właśnie widziałem, nie podoba mi się to, natomiast jeżeli o mnie chodzi, to ja z tych paczek mam pełno takich poprawnych trafów. Trafiam cały czas ikony warte od 300 do 550 tysięcy.
Ej, no to przynajmniej może być fajny odcinek, no.
Rewanż oczywiście u Deva. Zachęcamy do subskrypcji obydwu kanałów, no i oczywiście do oglądania i emocjonowania się tutaj razem z nami. Chciałbyś pograć najlepszymi kartami w grze, ale nie masz coinsów, żeby je kupić? Supercoinsy.pl to rozwiązanie twoich problemów. Znajdziesz tam atrakcyjne ceny, ekspresową dostawę, liczne promocje i ponad 99% gwarancji bezpieczeństwa. Coinsy dostępne są na każdą platformę. Link w opisie. Polecam. No Dawidzie, ja jestem gotowy, mogę zaczynać.
Jestem na paczce za 1000 FIFA Pointsów, 35 kart rzadkich, dwie gwarantowane oczywiście o overall 86. Ej, czy my używamy karty na wypożyczeniu, czy nie?
Tak, myślę, że możemy ich użyć.
Mhm.
Jeżeli chodzi o procenty szans, powiedz mi tylko, ile masz w swojej paczce szans na...
21% mam na radioaktywności.
Okej, u mnie ponad dwa razy większa szansa na kartę radioaktywności. Mam nadzieję, że ona się tutaj pojawi. Otwieramy! Tutaj nie ma się co zastanawiać. U mnie paczka w tym momencie leci. 2000 pointsów poszło. I dawaj, coś dobrego.
Poszło również, zobaczmy.
Co my tu mamy? Ojoj, czy ja dobrze kojarzę?
Okej.
Co i co?
No ja tego pana znam, ja go znam i zobaczmy, kto będzie dalej. No i proszę bardzo, coś takiego nam się tutaj pojawiło.
O, o!
Dobra, mamy coś takiego, mamy coś takiego.
Ja widzę, że skład sobie jakiś tam skleję, zresztą no ciężko nie skleić, mając ponad 60 kart łącznie z wypożyczeniami.
No ja oczywiście też z tego coś powinienem skleić. No i mam tu kilka naprawdę fajnych połączeń i to mnie tutaj cieszy.
No jeżeli chodzi o mnie, to też tutaj widzę już kilka fajnych darmowych punktów zgrania, że tak powiem.
Nie wiem, może jakiś Messi, Karim Benzema, coś takiego. No to na pewno by tutaj usprawniło ten pojedynek, no ale...
Zobaczę teraz, jak mi te wypożyczenia oddadzą, bo ja dopiero teraz je otwieram i co? Okej, no i jeszcze dwa.
Dobra.
Ostatnia szansa, żeby w tym wypożyczeniu coś się wydarzyło.
One last chance.
No i teraz danie główne, czyli paczka z ikoną. Ja myślę, że znowu trafię właśnie tą kartę, o której już wcześniej mówiłem, że jakaś karta warta pomiędzy 300 a 500 tysięcy tu będzie, po prostu czuję to.
Też trafiłem właśnie takie karty średnie, później trafiłem Gullita, ale no niestety po Gullicie ta pasa została przerwana, no i ostatnio lecą mi właśnie takie karty, które są warte co najwyżej Quixel, bo na przykład poleciał mi Roy Keane właśnie, więc Nazario.
Ale czekaj, to jak Roy Keane, to chyba zadowolony byłeś, nie? Bo to Manchester United i w ogóle.
Ta.
<laughs> No ale dobrze, może już nie gadajmy, tylko otwierajmy. Ja jestem gotowy.
Dobra, a którą chcesz paczkę, lewą czy prawą?
Otwórz lewą. 3, 2, 1, leci. Poszła ikona. I kogo my tu mamy?
Zobaczmy.
Flaga.
No dobra. O, jest cisza. Czyżby tam było dobrze? <laughs> Haha!
Mogę ci dać małą podpowiedź. Stawiam, że i tak mi odgadniesz, o co chodzi, ale trafiłem już tą ikonę, tylko że wymienną.
Trafiłeś tą ikonę, tylko że wymienną w tym roku.
Zobaczę, ile on kosztuje.
Dobra, to dobra, to składy możemy układać.
Możemy jak najbardziej. Mój skład ostatecznie przedstawia się tak. Jak widzicie, wyróżnia się tutaj oczywiście nasza jedna główna gwiazda. Poza tym wygląda to znośnie, a jak to wygląda u Deva, zaraz się przekonamy. Okej, okej.
Müller! Ej, stary, to jest chyba dobry traf, nie? Ile kosztuje?
To jest dobry traf, to jest 600 tysięcy końców około.
No to z tego, co widziałem w tym momencie, mój prawy obrońca jakieś około 450?
Oj, oj, Upamecano, czemu ci piłka po nodze przelatuje?
Nie, ale fart teraz!
Brawo! W ostatniej chwili ten bloczek.
I co?
O, jeszcze moje.
Jeszcze twoje, jak do cholery to jest możliwe?
Carlos Vela, panato, panato, pa co się dzieje? Carlos Vela? Carlos Vela, co zapakował? Co jest? Co jest? Jak to się zaczyna pięknie, ale urwał!
What?
Walczymy, bo ten Miller to jest do mojego pierwszego składu, ja go biorę od razu, nie? Więc ja tutaj mam dużo do stracenia. Patrz stary, patrz stary, przyglądaj się, jak on to soczyście uderzył. Siu!
I to dosłownie ćwierć sekundy po tym, jak prawie ci strzeliłem bramkę na 1-0.
Prawie robi wielką różnicę. Zapakujesz zaraz. Oho, oho, ja go widzę. O nie!
Co?
Yeah!
Czemu na krótki Co?
<laughs>
Jak ty wybijasz te piłki i to nie ma rożnych, chłopie, z tego?
Ej, ja... To... A to mój wybił? Chyba tak, nie? Mi się tak wydawało.
No kurwa, przecież on to wybił, chłopie, z tego.
Kurde, chłop, co go tu osaczył. Co ten biedny Gerd ma zrobić? Może uderzy? Gerd Miller? Miller Szczęsny, ale to wyjął.
Jest! Wojtek!
Oj! Vela, Vela, jedź, jedź. Vela, sam i Vela znowu fałszyk. Tak jest, spodziewałem się, że będę podawał, ale niestety brameczka do szatni.
Znaczy, w sumie tutaj się za wiele nie mogłem spodziewać, tak na dobrą sprawę. No to jest chyba właśnie typowa bramka do szatni.
Oj tak, dobrze, ta pierwsza połowa mi się bardzo podoba.
O...
Ale w końcu w meczu z tobą w Pack and Playu wykorzystuję swoje sytuacje i to jest coś, czego mi zawsze brakowało. Magul, dawaj.
Miller? Miller to może być trójeczka.
To był koniec.
Tak jest! Tak jest! Gerd Miller sam walczy o siebie. No tego to ja już nawet ja tego nie mogę przegrać.
Ajajaj, ładnie, ładnie.
Nawet ja i z tobą. Oho, Duvan Zapata, Magul, Donnarumma.
Dramatyczny strzał. Patrz na to. Dwa razy nie trafił w bramkę. Chłop, power header i wszystko.
Albo jestem w stanie to popsuć?
Ja pierdzielę, niemożliwe to jest!
Donnarumma. Dawaj wrzutkę na najmniejszego na boisku. Ty, co jest?
I to jeszcze wygrywa.
O, czyżby honorowa? Magul to będzie chyba gol? Nie, Donnarumma to wyciąga.
Ten wynik jest tak kurwa niewdzięczny, że to jest niesamowite aż. Naprawdę.
No jest, jest. To nie jest mecz na 3-0 mimo wszystko, no.
Jest...
Jeszcze na Millera. Gerd Miller. Ojejku, to chyba mi się jakiś lobik przypadkiem nacisnęło. No ale nie zmienia to faktu, że to koniec i tym razem udaje mi się wygrać to na spokojnie.
No nic! Koniec!
Bardzo się cieszę, bo Gerd Miller wjeżdża do pierwszej jedenastki. Mi się spodobało granie tym gościem, ja go trafiłem wymiennego. Teraz wiem, że będzie mógł ze mną zostać, kiedy trafiam go niewymiennego.
To absolutnie nie był mecz na 3-0, expected 2-1 do 2-6. Nie powiem, że ten mecz był przekręcony, ale czuję się bardzo mocno, czuję potężny niedosyt z tego względu, że nawet tutaj kurde nie było bramki honorowej, nie? Sytuacji.
No ja się tobie nie dziwię, Dawidzie, jak najbardziej możesz czuć niedosyt po tym spotkaniu, bo na pewno, tak jak już powiedzieliśmy, wynik no nie oddaje jego przebiegu, zgadzam się z tobą.
Ajajaj.
Natomiast tutaj nie unikniesz kary, Zambrotta musi zostać przepalony, co pewnie wy w tym momencie na swoich ekranach już widzicie.
Tak też.
Sprawdzajcie rewanż Udewa. Ja tobie bardzo dziękuję za udział w tym odcinku, za wspólny mecz, no i za to, że przyniosłeś mi trochę szczęścia w paczce z ikoną.
Nie ma problemu. <laughs>